Dobra. Kolejne zadanie, kolejne wykonanie. I lecimy robić zadanie z gromoszczękiem. Tylko ja sobie jeszcze otworzę pojemniki. W ogóle coś dostałem. Co to jest? Rozrywacz. Tylko że nie ma miejsca już.
Teraz to moje.
Kłód drzewczyn, tak? O matko, będzie źle, bardzo źle, bardzo, bardzo, bardzo źle. Jeśli rzeczywiście gromoszczęk tam jest, to będzie zabawa. W którą stronę? Tam. Nie wykryło mi fokus nic.
Na pewno się przyda.
Dodatkowo teren na kaczy. Łucznik cudzoziemiec. Nie wiem, mogę coś...
Ile wam Ahsis zapłacił?
To do niej podobne.
Jeszcze któryś? Żyje?
Dzięki. Mogłam się tego spodziewać. Wynajął ich, żeby mnie odciąć od Czarnogona. Umarli przez jego dumę.
Gdzie jest Ahsis?
Goni Czarnogona. Tędy, szybko!
Czemu Ahsis ruszył na Czarnogona sam?
Przez próżność. Nie chce się dzielić sławą ze swym drozdem. Mój mistrz był taki sam. Powodowany dumą ruszył na Czarnogona bez wsparcia. Choć wiedział, że trzeba obalić Asisa.
Okej, ciekawie, ciekawie. Dobra, ścieżka sobie się.
Przyrządzę ją później.
Pancerze odłamane. Coś dużego, bardzo dużego. Nie wiem, czy to jest grom... To nie jest ten cały gromoszczęk. Duży teren. Bardzo duży. Tylko nie widzę tu gromoszczęka. Tego czarnogona.
Ach, nie wiem, dokąd ruszyli Assis i Czarnogon.
Mogę ich wytropić.
Nie wiesz? Serio?
Tędy. Czarnogon połamał te drzewa.
Chyba jest za późno. Do Tarkasa przybyłam, aby zobaczyć, jak umiera od ran. Tam jest Czarnogon.
Jest. Gromoszczęki. Są włócznie, jest wszystko.
Assis sobie radzi.
Zgon.
Radzi.
Ajaj.
Radził sobie. No to wiemy już, co robić.
No i ona wystraszona. Dobra, wyświetl mi jakby drogę, tylko że mało. Mało. Ale się w to wpierdoli sam. Bez mojej pomocy.
Tak, starczy.
Muszę wykorzystać zaskoczenie.
To jest ten. To jest za mało. Żartujesz.
Wyrzutnie! Zabraliśmy mu dech. Ma pół mocy!
Dawaj, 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 dawaj.
Uda się! Już prawie padł! Jeszcze odrobinę!
I ja też padłem. Jednak 10 to za mało jest, żeby go wysadzić w powietrze. A w płomień. Nie, ja go wysadzę na spokojnie. Tylko muszę to lepiej rozegrać. I żeby nie od razu się w to nie wlazł. Brak amunicji, dobrze.
Uciekaj, jeśli możesz!
Pierdolę, właśnie zjebałeś mój cały plan, wiesz?
Wyrzutnie!
Ha, poczuj to!
Zabraliśmy mu dech. Ma pół mocy!
Co, uciekam? Nie sądzę.
Co my tu mamy? Uda się! Już prawie padł! Jeszcze odrobinę!
Uuu. Padł. Wreszcie padł.
Na słońce! Udało się! Witaj, piękny. Dobrze nam poszło.
Teraz jesteś Rarogiem.
A właśnie.
Żyje jeszcze?
Talana, on żyje.
Zejdź mi z oczu, brudna nora.
To koniec. Nie będziesz miał już wpływu na loże łowców.
Dzięki mnie przetrwała ciężkie czasy.
Nie. Pogrzebałeś ją. Wraz z pamięcią mego ojca.
Trzeba było pozwolić ci walczyć z Czarnogonem, aby go zmiękczyć. Szlag.
<laughs>
Tu spoczywa Rarog Gildii Łowców. Aż szkoda patrzeć.
Po tym wszystkim chcesz go opłakiwać?
A skąd? Chciałabym tylko widzieć jego twarz, kiedy zostanę Rarogiem. Że nowy Rarog chciałby cię powitać.
No sorry, że zatrzymałem, ale jak standardowo muszę wbić mi do pokoju.
No, niech się wczyta to wreszcie. No to nowy Rarog został. I loża załatwiona. Już nie mogę przynosić trofeów.
Blisko Króla Słońca.
Ten Czarnogon to przecież gromoszczęk, no co poradzić.
Teran próbował zabić naszego króla.
Większość życia ma tylko i to wszystko.
Sokół Brativin Kan Padish, drogi brat. I Raruk Talawan Kan Padish, ukochany ojciec.
O.
Niech ich pamięć i ofiara będą wskazówką dla łowców, dla ludzi, jak żyć.
Za ciężką pracę i mocny trunek.
Już zniknęła?
Patrz. Pomnik mego ojca, brata i wszystkich, którzy zginęli w kręgu. To dzięki tobie, Aloy. Dziękuję.
Powiedz, jak to jest być rarogiem?
Przypomina powitanie świtu po naprawdę długiej nocy. Posłuchaj. Zawsze będziesz tu mieć dom. Zawsze.
Co się stanie z lożą?
Jako Raruk sprawiłam, że przyjmujemy łowców za wyniki. Nie zwracamy uwagi na to, czy należą do Kardża. Od tej pory nie będziemy bastionem dawnego reżimu.
Co to za modlitwa, którą zmawiałaś, jak przyszłam? Nie słyszałam jej.
O wielkie słońce. Umów się z księżycem, niech polegli spoczną w pokoju. Ześlij im zbroję z mosiężnego blasku. Podaruj im promienie za włócznie. Rozświetl drogę do nieba każdemu z nich. Sokół Grawit Kan Morza. Sokół Siraf Kan Pir. Sokół Jusalin Kan Jagir. Sokół Kulasif Kan Sowali. Sokół Brativin Kan Padish. Drogi brat. I Raruk Talawat Kan Padish. Ukochany ojciec. Niech ich pamięć i ofiara będą wskazówką dla łowców, dla ludzi, jak żyć.
Moje gratulacje, Talano. Czas na mnie.
Dzięki, Aloy, mimo żeś Nora. <laughs> Obyś miała dobry łów.
No i w tym momencie zakończyliśmy kolejne zabawy.
Podobno maszyny zaatakują przyczółek do południa.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Oznaki?
Do czego ci moje odznaki?
Łowcy i te ich od... O, przyciągnęłam twoją. Mogę ci dać... I jak ci idą?
Mam trochę...
Nie ma sprawy.
Aha, czyli nie ma nic tutaj.
Nigdy bym się nie spodziewał, że pokonasz Czarnogona. Zły jestem na siebie, że od razu się na tobie nie poznałem.
No dobra. Tyle zadań z
Życie we Włości nigdy nie było.
Lożą łowców.
To musi być iglica, ależ ogromna.
Który co? O, nie. Dobra. Tyle w takim krótkim odcinku. Lożę wypełniliśmy. Zabiliśmy Czarnogona. Dzięki. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Na razie, cześć. Widzimy się już w kolejnym odcinku z Horizon Zero Dawn. Jeszcze sobie tylko. Cześć.